Szedłem kiedyś inną drogą, czas powoli mijał mi, lecz spotkałem na niej kogoś, kto zachwycił sobą mnie. Tak powiedział, ty pójdź za mną, przez zwyczajne szare dni, szare dni. Nie bój się, ja będę z tobą. Niech nie będzie smutno ci, niech nie będzie smutno ci.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który był i który jest i który przychodzi, niech będzie z wami wszystkimi. Moi drodzy, dzień dzisiejszy jest dniem podsumowania, ale także i nagrody za pracę, za trud, za wkład, jaki wszyscy włożyliśmy w dzieło edukacji, czyli nauczania, czy kształtowania wizerunku młodego człowieka od samego jego początku, od przedszkola aż po szkołę średnią, po gimnazjum, którzy to dzisiaj właśnie nasi maturzyści gradują, też i uczniowie klasy ósmej. Tej mszy świętej dziękczynnej podziękujmy Bogu za wszelkie łaski i dary, które otrzymaliśmy w minionym roku. Prośmy w intencji czasu wolnego, wakacji, o dobre wykorzystanie tego czasu, ale byśmy nie zapomnieli o Panu Bogu, gdziekolwiek się udamy i gdziekolwiek będziemy.
Kochani, stajemy przed Twym ołtarzem w pokorze, nasz Stworzycielu i Zbawco, Ty wielki Boże. Stajemy dzisiaj w wielkiej zadumie. Dziękuję każdy z nas za zdanie matury, jak umie. Ty pozwoliłeś nam poznać ciekawe historie i dzieje. Ty wlałeś w nasze serca młode wiarę i nadzieję. Kierując do nas ludzi szlachetnych, mądrych, cenionych, uczących nas miłości, wiary, prawdy i faktów nieznanych.
Swe wdzięczne słowa kierujemy do księży katechetów, do tych wspaniałych naszych dusz przewodników. To oni wskazali nam prostą drogę do nieba, jak po pielgrzymce ziemskiej dostać się do nieba. To wy, ukochani księża, prowadziliście nas do Boga. To wy uczyliście nas, jak piękna jest miłość i błoga. To dzięki wam byliśmy zawsze blisko Jezusa, kochaliśmy Go i gościli w swych czystych duszach.
Pani dyrektor Kazik, przyjmij nasze wyrazy uznania. Byłaś dla nas jak matka, dobra, czuła i wyrozumiała. Kształciłaś nasze umysły, karciłaś złe zachowania, dbałaś o nasze dobre, moralne wychowanie. Chylimy dziś czoła przed wychowawcami, którzy nas uczyli, byli zawsze z nami. Nie szczędzili dla nas trudu, cierpliwości, aby wykrzesać z nas dobry charakter i dużo miłości.
Pani wychowawczyni za przekazania wiedzy, za bogactwo myśli, jak patriotycznej twierdzy. Wiedzą wzbogaciłaś nasze młode serca. Kochamy Cię za to, niech Ci Bóg za to wypłaca.
Kochani rodzice, do Was się zwracamy, bo dzięki Wam tylko wszystko dobre mamy. Za Wasz trud włożony w nasze wychowanie, niech Wam Bóg zapłaci i nasze Was umiłowanie.
Dziękujemy również zarządowi szkoły za opiekę, pomoc w porządzeniu szkoły, za trud poniesiony, dużo cierpliwości w okazaniu nam czasu i miłości. Dzisiaj w dniu zakończenia roku szkolnego oddajemy Was pod opiekę Boga Wszechmogącego. Niech Was obdarza zdrowiem i daje łask wiele za trud wniesiony dla nas, tak w domu, jak w szkole.
Dzisiaj w naszym oku łza żalu się kręci. Żegnamy Was, kochani, lecz zawsze w pamięci. Zostaniecie z nami jako wierni przyjaciele, oddający nam czas, miłość i pomocy wiele.
Nas pogoni dalej los dotąd nieznany, nowe szkoły, zadania stoją już przed nami. Lecz ubogaceni Waszymi wskazaniami zostaniemy nadal prawdziwymi Polakami.